Yy, wiem. Aha. Skończyłam!
Brawo, Mia! Brawo!
Jupi! Poprawię to.
O, wspaniale!
Hmm.
Ech, no dobrze. Kto chce być przewodniczącym?
Ja, ja!
Na litość boską! Ktoś jeszcze? Dobrze, koniec lekcji.
A co z zadaniem domowym?
Hmm? Nie zagłosuję na ciebie. Ech, znów oblałeś test. A, serio? Ta tyle razy to sprawdzałem. A. Hmm. Jeden razy zero podzielić przez jeden to...
Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. To zero. Chodźmy do biblioteki.
Dobra.
Ale, ale też znałam odpowiedź. Zobaczysz, że będę przewodniczącą. Ja też.
Vote for me and you'll have healthy food. Vote for me, I'll give you chocolate. It tastes good and it helps your brain work through the day. Yeah. Vote for me and you'll have laptops with joysticks to play. Vote for me and with your laptops you'll be studying all day. Vote for me, vote for me, vote for me. We, we will cancel, we'll cancel. Be no more gym.
Co?
Zostanę przewodniczącą. Hmm. Co?
Hmm.
Mm, ups.
O, fajne majtki.
A. <laughs> Masz mój głos. <laughs>
Dzięki. Hmm. Um, um. E, e. Kto to? Moja mama.
O.
Ale mamo!
To dobre na trawienie. Hmm. Hmm, nie, musisz się zdrowo odżywiać. Hmm.
O. O, okej.
Nie. Ech. Hmm. Dziękuję.
Dobrze, macie piętnaście minut na kartkówkę. O, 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 zaraz wracam.
Pomóżcie, Pomóżcie nam.
Mhm.
Hmm. Hmm. Okej, ale za wasze głosy. Tak.
A co z moim testem? Hmm?
Skończył mi się ołówek. Mi też. A. O. O. Och, przepraszam.
Yeah, girl, what you up to? You can beat me, you can hit me, I see you through. Yeah.
Co wy wyprawiacie? Macie zamiar tak iść na sesję zdjęciową?
Sesję? Ach, i co teraz? Mam kosmetyczkę. A, a. A. Teraz załóżmy coś ładnego. Tak. Au. Chyba jesteśmy gotowe. Tak. Aha. Wow! Wyszło ekstra! No? trzydzieści pięć? Ile masz głosów? trzydzieści cztery. Czyli wygrałam. Och, przestań! Myślisz, że z nami wygrasz? Jestem cheerleaderką. Patrzcie. Hmm?
Lubią mnie. Widzicie?
He. A?
O!
Ej, to nie do ciebie. Przekaż dalej.
Hmm. Aha. No.
Ech.
Serio? Będziesz szła po trupach do celu? Może. Hmm. Pani Kurt chce być przewodniczącą.
Dobrze, Nora. W tym roku nauczyciele też głosują.
O! Pomasować panu może plecy? Ma pan ochotę na kawkę? A może poduszeczkę? Zimno panu? Zdezynfekuję pana nawet. Proszę, panie Kurt. Hmm.
Dobre z ciebie dziecko, Nora.
Wiem. Jutro są wybory na przewodniczącą. Musimy zdobyć popularność. Hmm, popularność? Aha, mam pomysł. Hmm. Okej, popularne laski mają styl. Eee, eee, nie. Mają też kanały na YouTubie. To vlogujemy. Dobra. Hej, dzisiaj będziemy jeść na stołówce. He, wiesz, że od fast fooda ma się pryszcze? Eee. Może dajmy sobie z tym spokój. No. Och, tragedia. Pokażę wam, jak się tańczy. Aha.
O.
Mniejsza. Ech.
Huh?
Musimy iść teraz na chemię. Zgadza się. Pora na małe eksperymenty. No. Ach.
Wow.
Wow! Dawaj, wszystko tu wlejemy. No, dobry pomysł. A. Ale ekstra.
Wow. Wow.
Debaty! I pizza dla każdego co piątek.
Tak! Pizza! Witajcie i gromkie brawa dla nowej przewodniczącej Nory!
Och, dziękuję.
Tak! Gratulacje, Nora.
Mm.
Ej, my też chcemy coś dodać. To miałam być ja! Albo ja. Och. A. I znów będę pierwsza w szkole. Again. Pierwsza! Dziewczyny, będziecie moimi zastępczyniami?
Mhm.
Porozmawiajmy o nowych zasadach. O, prawie zapomniałam. Chcielibyście być przewodniczącymi? Komentujcie. Pa!